Dzień dobry, jest ze mną Iza Błajda, która już urosła do miana legendy nowożytnej Polonii.
Dzień dobry. A, dziękuję bardzo.
<laughs> My bardzo, bardzo się cieszymy, że Iza jest z nami kolejny siódmy już chyba sezon, dobrze liczę?
Tak, siódmy, tak.
Siódmy. Rozmawiamy w przerwie meczu i tak naprawdę też to jest mecz rozgrywany w ramach trzydniowego turnieju. A jak to, Iza, wygląda z perspektywy twojej jako sportowca? Czy jeśli chodzi o formułę, czy łatwiej jest jakby zmobilizować się zarówno fizycznie, jak i gdzieś tam w głowie swoją motywację przepracować, żeby zmobilizować, no tak naprawdę głównie chyba ciało, chociaż też zaangażowanie, koncentracja też muszą być na wysokim poziomie, do takiego trzydniowego właśnie turnieju, kiedy mecz gra się codziennie, czy prościej jest wtedy, kiedy macie cały tydzień przygotowań i na koniec jakby na zwieńczenie w weekend jeden mecz ligowy, czasem poprzedzony jakąś tam podróżą jeszcze.
To ciężko jest powiedzieć jednoznacznie. Generalnie na pewno jest też inaczej, bo jednak w przypadku, kiedy gramy tylko jeden mecz w weekend, tak, ligowy, to mamy cały tydzień właśnie przygotowania. Przygotujemy się też już centralnie pod kątem każdej drużyny, jakoś mamy jakieś wytyczne i tak dalej.
Mhm.
To jest turniej towarzyski, więc wiadomo, że jakby mamy troszeczkę, nie przygotowujemy się pod każdą drużynę osobno, jakby mamy takie wytyczne od trenera dokładnie.
Inne cele przyświecają troszkę.
Dokładnie tak. No pod kątem fizycznym no na pewno jest dużo ciężej zagrać trzy takie mecze z dzień po dniu, zwłaszcza że przeciwnik jest bardzo wymagający. Więc zdecydowanie łatwiej jest zagrać jeden mecz, tak, gdzie jeszcze mamy jakąś tam przerwę i możemy się zregenerować. Natomiast chyba tutaj jest taki rytm, że jakby żyjemy już tylko tymi meczami, bo jakby nic innego w ten weekend się nie robi, bo tylko się gra i odpoczywa.
Mhm.
<laughs> Więc jakby pod tym kątem, jak już się wpadnie w ten rytm, jakby to troszeczkę łatwiej się funkcjonuje. Ale to też myślę właśnie, że zależy od tego, jaki to jest turniej, czy co właśnie, tak jak grałyśmy o awans do pierwszej ligi, to w ogóle jakby nastawione, wiadomo, że zawsze nastawieni jesteśmy bojowo, <laughs> tak?
Mhm. Jasne.
Tylko właśnie chodzi o cel jakby, w jakim celu gramy, jakby tu cel jest szkoleniowy, więc jest też inna rotacja zespołem i wszystko jakby, tak, też, dokładnie tak.
Czyli obciążenie psychiczne jakby też w tym przypadku balast jest tutaj troszkę mniejszy, chociaż chyba te emocje związane z możliwością zmierzenia się z zawodniczkami Ekstraklasy też gdzieś tam są w tyle głowy, prawda?
Są bardzo duże, tak, oczywiście, no jakby możliwość gry przeciwko topowym zespołom, no to jest coś jakby super sprawą, tak? Jest to solidna lekcja pokory dla nas jakby i odsłoniła wiele naszych braków, ale
Ale wyszłyście wczoraj bez kompleksów na mecz z Polkowicami.
jakby o to chodzi, trener jakby tego od nas oczekiwał i to myślę, że było kluczowe, tak.
Super. Okej, to skoro wywołałaś troszkę też temat trenera Macieja Gordona, czy wiesz może, bo ja wiem z wywiadu przedsezonowego z panami trenerami, jaki oni mają plan, co według pana Gordona jest u ciebie troszkę do poprawy, indywidualnie?
Tak, technika <laughs> rzutu, tak, między innymi.
Technika rzutu, czy już nad tym pracujecie?
Tak, pracujemy oczywiście, jakby no to jest, zdaję sobie z tego sprawę, to są jakby braki gdzieś z początków jakby trenowania, jakby tak jak jest się juniorką, No i głównie jakby takie techniczne sprawy są do poprawy, bo jakby z fizycznością jakoś tam problemu wielkiego nie mam.
Jasne.
Natomiast trener Maciej jakby doskonale wie, jakby zaczął tutaj pracować i już zaczął z nami to robić, jakby, więc każda ma swoje wytyczne i powoli, krok po kroku to przepracowujemy.
Mhm. Wyszłyśmy trochę w początek meczu, ale to ja jeszcze tylko jedno zadam dosłownie pytanie, bo jeszcze z kolei Maciek Szelągowski zwrócił uwagę na twoją lewą rękę.
Tak.
Czy wiesz, jaki trik stosował partner tego, przepraszam, nie partner, tylko patron tego memoriału, czyli Bohdan Bartosiewicz, żeby...
Nie wiem.
Otóż on wykonywał codzienne czynności lewą ręką po to, żeby ją usprawnić, czyli na przykład jedzenie, no w jego przypadku golenie.
Aha.
Co sądzisz o tym pomyśle?
Może tak, bo jakby rzeczywiście wtedy przyzwyczajamy się do tego, żeby jednak już mimochodem, żeby o tym nie myśleć, tylko żeby to było troszeczkę bardziej naturalne w użytku, więc myślę, że to jest nawet tak dobry pomysł.
To zostawiam jako podpowiedź do przemyślenia, może się przyda.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę i oddajemy głos komentatorom. Dzięki piękne, Iza.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.